No i siemanko, witam w kolejnym epizodzie tejże emocjonującej sagi, w której to pniemy się tutaj po szczeblach rankingowych na platformie chess.com. No, poszło E4, znowu C6, ale tym razem możemy sobie tutaj zawalczyć w <clears throat> wariancie wymiennym obrony Caro-Kann, którego dawno nie było. No w sumie jest to jeden z takich bardziej, powiedziałbym, no skoczek F3 chyba nie, bo mogę zagrać sobie goniec G4, tak bez żadnych, tutaj bez żadnych poważniejszych konsekwencji. Chyba, tak mi się wydaje, chyba tak, mogę. Właśnie ten wariant wymienny po prostu tutaj jest taką jedną z bardziej stabilnych opcji, myślę, dla białych, taką bezpieczną, taką no, przypominającą strukturę londońską, tylko że no bez tego gońca na polu F4. Białe tutaj za wszelką cenę chcą uzyskać kontrolę nad punktem E5. Czy mogę roszadkę sobie zrobić? Bicie, bicie, skoczek G5, szach. Czy to groźne? Nie wiem, aczkolwiek zagram goniec G6. My i tak tego silnego gońca białych chcielibyśmy się pozbyć, więc myślę, że nie ma powodu, dla którego nie możemy tej wymiany sobie teraz zaproponować. Ok, poszedł goniec tutaj, ale to nie zmienia absolutnie nic w mojej pozycji. No on może zagrać goniec H4 i goniec G3, ale z tejże oferty przeciwnik nie skorzystał. No teraz mógłby zagrać skoczek E5, ponieważ trochę poluzowałem kontrolę tego pola właśnie i to się właśnie wydarzyło. Czy chcemy to bić na polu <clears throat> D3? No on może wybić, wybić i zostawić swojego silnego gońca, więc raczej no my też nie chcemy tego bić. Może wziąć tym, więc po prostu możemy sobie sami to wybić na polu D3 i rozkoszować się faktem, że pozbawiliśmy właśnie białego jego najsilniejszej w tym momencie, może nie najsilniejszej, bo oczywiście najsilniejszy zawsze będzie hetman, ale najaktywniejszej figury i po prostu sami zostawiliśmy sobie czarnopolaka, który w tym przypadku przy takiej strukturze pionkowej <clears throat> no jest tą figurą właśnie aktywniejszą w naszym przypadku. No przeciwnik chciałby tutaj na skoczkami zajechać na tym skrzydle hetmańskim. Tak się zastanawiam, możemy zagrać czy nie możemy. No możemy zagrać skoczek G6, jak się wybijemy, to się nic nie dzieje. On F4 nie może zagrać w tej sytuacji. No mógłby zagrać coś w stylu hetman E3, hetman E2, żeby wzmocnić tutaj punkt E5, no ale to się nie wydarzyło. No, w takich strukturach często trzeba uważać na jakieś opcje typu hetman H4, skoczek G5, no ale możemy zauważyć, że tutaj skoczek na G5 raczej szybko, prędko się nie znajdzie. <laughs> Chyba właśnie przeciwnik chce właśnie taki plan wykonać, ale no na pewno nie krótką chwilę by mu to zajęło. No a też właśnie punkt na H5 będzie, mogę zagrać po prostu goniec E7 w każdej chwili, goniec E7 i ten punkt na H4 będzie kontrolowany, więc to nie jest jakoś wybitnie straszne tak naprawdę. <clears throat> No i skupimy się teraz na ataku po skrzydle hetmańskim. To jest coś, na co przeciwnik tutaj zezwolił, taką delikatnie wolniejszą grą.
Wieża B2, no możemy na dwójeczkę wjechać, jakby to jest zawsze ok, no to bijemy po prostu, no jeżeli przeciwnik tak podwala, no to pioneczka sobie z C3 zgarniemy, nic nie stoi na przeszkodzie. No jedyny właśnie minus, że przeciwnik może wjechać kiedyś sobie na pole G5 na przykład właśnie i wykorzystać ten fakt, że no pionek na F7 tutaj będzie delikatnie poluzowany, przykładowo. Ok, wisi A7, wisi wjazd na D7, no to nie widzę przeszkód, żeby zagrać hetman C7 i odeprzeć wszystkie te groźby. Po prostu stawiamy hetmana na bardzo aktywnym polu. Bronimy pionka na A7. No w przypadku skoczka na E5 co chcemy zrobić? Tak naprawdę myślę, że może moglibyśmy to już wymienić. Czy jeszcze nie? No. Ten skoczek tu stoi bardzo aktywnie, nie ma co się tutaj oszukiwać. Po biciu pionki mamy wolniaka na linii D, więc to by był bardzo na plus. A po biciu wieżą, no mamy po prostu przewagę w wyspie pionkowej, więc po prostu chcemy, myślę, to wybić. Ok, poszło bicie na E5, myślę, że pionkiem. Myślę, że to nie było chyba najwybitniejszy wybór ze strony białego. No tylko teraz pytanie właśnie, jak możemy to wykorzystać. No na pewno możemy zacząć od hetmana C3, atakujemy wieżę, atakujemy pionka. Ok, no przeciwnik tutaj poszedł w tym kierunku. Myślę, że jak najbardziej możemy. Ok, on by chciał zagrać pewnie tak, co? No, myślę, że tak, że to by była jego strategia, żeby zagrać. Załóżmy, ja gram hetman tu, on bije, ja gram bicie i on gra hetman F3, nie? No i to jest trochę boli, by mnie zabolało, ponieważ wieża na F3 patrzy sobie na pionka F7, hetman z A7 też patrzy na pionka z F7, a jednocześnie mój hetman jest pod atakiem, więc troszkę by to tutaj no, zgrzytało. Ale mogę znowu zagrać hetman C7, no i teraz grożę na przykład ruchem F6. Już robimy sobie rentgena na królu białego. No muszę coś tutaj wykombinować troszkę aktywniejszego. No G5 w tym momencie myślę, że nie ma jeszcze sensu aż takiego. Pytanie, czy może... No dobra, może wieża B8 na razie. Też F4 jest spoko dla mnie, no bo wieża F3 już nie grozi, tak? Teraz już po prostu <clears throat> ta możliwość przez przeciwnika została sobie sama tak naprawdę odcięta. Okej. Bicie, bicie, no czy ja chcę iść na taką końcóweczkę? No jest ten wolniaczek, to mi zapewnia, myślę, spokojnie dosyć znaczną przewagę w tej pozycji. Dobra, idziemy na końcówkę, ponieważ wydaje mi się, że z takim wolniakiem... Co? No da mi szacha jakby i co w związku z tym? Czy na tym tutaj ten pan oparł swoją grę? No mogę zagrać G5, pozbyć się powiedzmy jakiejś tam swojej małej słabości. Jak pójdzie tu, to bicie, no dobra, gramy G5 w sumie na razie, tak? Pionek na F7 oczywiście nie wisi, broni go hetman. No w przypadku pójścia tutaj bije, bije i 3, 3, 3 wyspy. Ok, tak poszło. Też interesting całkiem.
Pomyślmy, czy F6 mogę zagrać? F6 tu, tu, tu. Ten pionek zleci. F6. No F6 też jest ciekawą alternatywą, myślę. F6, bicie na G5, bicie na E5, bijemy tu F6, bicie na F6, bicie tu, tu, tu. Dobra, gramy F6, bo myślę, że to jest bardzo silny ruch tak naprawdę. No może G3 zagrać, ale no jakby proszę bardzo. Bicie, bicie hetmanem to sobie wezmę tu, nie ma jakichś wiecznych, no oczywiście nastąpiło bicie w taki sposób, no ale to i tak tego pionka na F4 sobie zbiję. Niezależnie teraz od tego, co przeciwnik zagra. Najchętniej bym oczywiście zobaczył ruch typu G3, bicie, no okej. Chociaż no to jest kolejny po prostu pionek zdobyty darmo. Bije hetmanem oczywiście z szachem, on to musi wymienić. I tutaj nie ma czego tak naprawdę zbierać. No przeciwnik może się upierać, że też ma jednego wolniaczka tutaj na H3. No ale szanujmy się, jakby taki wolniaczek to w ogóle nie jest wolniaczek. Ja mam tutaj dwa pionki, które sobie zaraz tutaj zrobią rozróbę na białym królu w centrum. Ło, ale mnie chłop zajechał, no naprawdę. No ja gram po prostu D4, proste szachy. Daję szacha. No i gram król F4, jak pójdzie sobie tym pionkiem, no to oczywiście tego pionka sobie złapię. I tutaj absolutnie gierka bez emocji. No w sumie jestem w szoku, jak łatwo to poszło, biorąc pod uwagę, jaki dostaliśmy wariant, czyli właśnie, że nastąpił Caro-Kann wymienny. Możemy bardzo szybko przejść przez analizę. W ogóle jedna z szybszych partii, chyba niecałe 8 minut nawet. Bicie, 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 znaczy bicie, bicie w centrum. No i właśnie taki skoczek F3 raczej nigdy nie jest dobrym pomysłem ze strony białego, aby sobie tak pograć to od razu. Albo się wtrąca H3 po to, żeby nie było gońca na G4, albo gra się skoczek E2, no i po goniec G4 można zagrać powiedzmy F3 i się kłócić, że po tym jest tam powiedzmy, no może nie w takiej konkretnej pozycji w kolejności ruchów, ale na przykład tam skoczek F4, tutaj jest tam to jakaś już przewaga, nawet tutaj coś, nie, no oczywiście wisi pionek na D5, no ale tak mniej więcej tutaj to wygląda, nawet gra się jakiś tam goniec F4 i można coś kombinować, nie? No natomiast takie pozwolenie na skoczek F3, tutaj po prostu wyprowadzam swojego gońca na G4 i pozbywam się tak naprawdę jedynej uciążliwości w swojej pozycji, no czyli właśnie umiejscowienie swojego jasnopolowego gońca, który gdyby nie pole G4, to nie miałby się za bardzo gdzie podziać. Takim też standardowym planem na przykład po H3 jest zagranie G6 i próba na siłę wyprowadzenia go na F5. Oczywiście to raczej się stosuje bez ruchu hetman C7. Na przykład gdybym zagrał skoczek F6, skoczek F3, to teraz można rozważyć ruch G6, żeby właśnie postawić tego gońca na F5 i nawet po wymianie E6 po prostu grać po czarnych polach, postawić skoczka na polu E4, zagrać jakiś tam właśnie hetman przykładowo F6, długa roszada i pójść na zwarcie. No ale nastąpiło to, że właśnie przeciwnik pozwolił mi zagrać ruch typu goniec G4, no i tu już można widzieć, że po tych 7 ruchach, tak naprawdę już po szóstym ruchu jest kompletnie równa pozycja.
Następuje roszada, ja gram E6, przeciwnik gra bardzo teoretycznie standardowe ruchy. No i w tych strukturach wymiany Caro-Kanna ten skoczek z G raczej odnajduje się lepiej na polu E7, gdyż na polu F6 jest narażony ewentualnie w przyszłości na, gdyby ten skoczek nie blokował teraz gońca, no to goniec G5 i obrona tego skoczka często była kłopotliwa, no a też on się nie patrzy tak naprawdę na jakieś żadne tutaj przydatne pola w tym momencie, a z E7 może kiedyś skoczyć sobie właśnie na przykład na F5, może na G6, a z G6 już patrzy na F4, patrzy powiedzmy na H4, co ma znaczenie po osłabieniu swojego skrzydła takim ruchem na przykład jak H3, no bo wtedy już potencjalnie bardzo, bardzo późno w przyszłość wybiegając można już patrzeć na jakieś powiedzmy ofiary na G2, no bądź też po prostu groźby na G2, gdyby jakieś ciężkie figury tutaj też na to skrzydło królewskie się moje dostały. Skoczek F1, ja proponuję proponuję wymianę gońców. Pytanie, czy mogę to zroszować, czy to jednak podwisa? Ja jednak podwisa, no. Tutaj, tutaj. No pewnie szach tutaj najprościej dać, albo tutaj nawet. Mogę zagrać tu, ale pewnie jakieś G4. I w takiej pozycji oczywiście nie chciałbym się znaleźć. No to jest właśnie jedyny, powiedzmy, mankament tego ruchu skoczek E7 zamiast skoczka F6, że trzeba bardzo uważnie patrzeć na to, czy można zroszować, czy też trzeba się obawiać o ewentualne poświęcenia na polu H7. No i okej, gramy goniec G6, stwierdziłem właśnie sobie najpierw wymienimy figury, po prostu roszada zrobimy, nastąpiła wymiana na polu E7, mamy parę gońców, no i po skoczku E5 stwierdziłem, wymieniamy sobie figury oczywiście na D3. Pozycja jest już ciut lepsza dla czarnego, widzimy. No po tej wymianie może już się trochę tutaj bardziej wyrównała, pewnie mogę rozważać ruch F6, gdyż nie ma żadnego bicia, on musi odejść tu albo tu, jeżeli zagra tu, to teoretycznie mogę rozważyć to, chociaż pewnie nie chcę. Pytanie, czy mogę E5 rozważyć? Nie, nie mogę rozważyć, bo oczywiście są trzy siły atakujące na mój punkt E5, ja mam tylko dwóch obrońców po wybiciu. Nie, nie mogę rozważyć. Czemu nie mogę rozważyć? Bicie, bicie. Nie może bić, bo bije. Pionek D5 się broni. No nie wiem, czemu D5, E5 nie jest takie silne w sumie. No ale co, bicie? Też raczej nie, bo taka wymiana jest oczywiście na korzyść białego, chociaż nawet nie aż tak bardzo na korzyść, jak wydawało mi się, że tutaj by biały miał lepszą pozycję. No dobrze, faktycznie F6 tutaj było planem ciekawszym, może hetman D7, no nie. A, skoczek G6 mogę zagrać, bo on nie może wziąć na E6, no bo wisi na F4, widły wiszą. Ciekawy motyw. No a skoczek G6 jest kolejnym wzmocnieniem ruchu E5. Grozi na przykład teraz już goniec bije G3 całkiem realnie. No ciekawy motyw. No i po prostu mogę wjechać na to pole F4, zagrać E5 i ten plan przeprowadzić w bardziej aktywny sposób. Jest to prawda. Ja wybrałem prostsze rozwiązanie, czyli zaproponowałem wymianę skoczków, na którą to przeciwnik przystał. No i w tej pozycji troszkę już można, troszkę śmierdzi remisem, prawda? No przeciwnik tutaj stosuje się do zasady, że figury cofa sobie do tyłu. My gramy E5, żeby coś tutaj w tym skrzydle hetmańskim przeprowadzić. Taki atak zaczepny, mniejszościowy.
I przeciwnik daje się tutaj w ten atak wmanewrować. Jak widzimy po tej wymianie na C3 już ta pozycja, ewaluacja pozycji bardzo mocno się zmieniła i z pozycji równej jest ona wręcz no, dosyć konkretnie już tutaj lepsza dla czarnego, ponieważ no, ten pionek na C3 jest już takim punktem zaczepnym, o który się będzie opierał cały mój atak w dalszej części partii. No i jak widzieliśmy, biały jakoś specjalnie tej obrony tutaj swojej specjalnego trudu w tej obronie nie uświadczył, gdyż bardzo szybko po prostu poddał pionka C3. No a w takiej pozycji, kiedy padnie już pionek na C3, to sprawia, że mamy po prostu czystą przewagę pionka. No jest to już bardzo niekomfortowe, aby grać w takiej pozycji, której nie ma za bardzo szansy na inną kontrgrę, ponieważ w tej pozycji to albo ja jakby zrealizuję swoją przewagę materialną, no albo jeżeli coś mi się noga powinie, to partia co najwyżej skończyć się powinna remisem. No tutaj raczej bym to brał wieżą. Nie, no nie mogę to brać wieżą, bo co? Czemu aż tak? A, no bo oczywiście pewnie maty jakieś wchodzą, nie może tu, bo tutaj, nie może G3, bo też maty. No okej, dobra, faktycznie, czyli wieżą nie mógł brać, bo wchodziły maty, więc musiał praktycznie wziąć to pionkiem. No a wzięcie pionkiem powoduje to, że nasz pionek z D staje się już nieustraszony, ponieważ żaden inny pionek białego nie będzie mógł go zatrzymać. No i hetman C3, wieża E3, dałem szacha. Prawdopodobnie mogłem zagrać coś mocniejszego, typu, no właśnie, nie tu. Może na przykład hetman D2 i zagrozić szachem na C1, no i po odejściu bijemy sobie na F2 i potem grozimy szachami na G1, grozimy wieży tutaj na polu E3, no też to było absolutnie do rozważenia. Nastąpiło hetman C3, wieża E3, hetman na C1 daje szacha. Tutaj też troszkę zbyt mało aktywnie pograłem, ale jak widzimy w takiej pozycji tak naprawdę to wystarczyło. No i tutaj już nie ma... Znowu mówię, że nie ma czegoś, a okazuje się, że jest. Tutaj coś sknociłem, tylko czemu? Nie bić, czy F5? Nie, F5 no nie, bicie na F6 nie, bicie na G5 nie, szachów chłop nie ma żadnych przecież dostępnych od ręki, ani nie tylko od ręki. Hetman A6, hetman E8, okej. No tak, czyli G5 troszkę się zbyt mocno odchyliłem. Hetman E8 atakuje pionka na E6, a jednocześnie no, patrzy na bardzo, bardzo słabe pole H5 i no grozi po prostu wiecznym szachem. Jeżeli ja zrobię cokolwiek, to on może już sobie wchodzić i mnie szachować. Ja nie mam opcji, żeby gdziekolwiek indziej uciec i partia by się skończyła remisem. No a też nie bardzo jak w tej pozycji po hetman 8 mam bronić tego punktu. No mój hetman nie może tego zrobić. Na ostatnią linię też wejść nie mogę. No więc tak naprawdę bym się musiał pogodzić z tym remisem, a jeszcze bym zagrał jakoś tak, to mogę przegrać pewnie partię, chociaż nie, o właśnie, jeszcze tu mógłbym powiedzmy pójść, bo tu się okazuje, że to nie jest wygrana. No tak, bo szachy się kończą, ale Ale coś tu... Aha, no pewnie bicie na E6 po prostu, tak? Bicie na E6, ja biję na F4. On może zbić na F6, czy nie może? No pewnie może, ja dam na szacha na F3, on se tam pójdzie gdzieś na przykład i co? Chociaż no dobra, tu by się przeciwnik jeszcze musiał wykazać jakimś sprytem powiedzmy, bo tutaj mógłby to przegrać. Ale no przeoczyłem motyw hetman E8, chociaż tak kątem oka patrzyłem faktycznie, czy po tym ruchu G5 przypadkiem jakoś nie ma opcji dostania się na H5, ale bardziej patrzyłem <laughs> po tej części szachownicy białego, czyli przez D1, czyli przez G4, czyli przez jakieś tam może kiedyś jak szachy na C2, B1, ale kompletnie nie założyłem dziury na polu E8. No dobra. No i po tym jak już ten hetman E8 nie został zagrany, to raczej proste szachy, hetmany wymienione, no i tutaj już raczej nie ma czego komentować, po prostu sobie pionkiem doszliśmy, nawet nie musimy dochodzić, ponieważ przeciwnik się poddał. No i na razie idzie to całkiem gładko, mamy ranking już 2217 i będziemy oczywiście kontynuować naszą podróż dalej. Dzięki za dzisiaj i do następnego.